Witam wszystkich bardzo serdecznie na prezentacjach i na relacjach firmy Auto Import Nieporęt. Przed nami prezentacja auta, które już u nas występowała, co prawda w wersji kombi, w hatchbacku jeszcze nie mieliśmy Corolli, no ale w takim wypasie jak tutaj to jest wersja Executive, czyli wersja najwyższa, jaka była dostępna w danym roczniku. Jest to rocznik 2019, modelowo 2020 i też w Szwecji był sprzedawany jako samochód z 2020 roku, bo u nich nie bierze się pod uwagę roku produkcji, tylko bierze się datę pierwszej rejestracji. Najmocniejsza wersja dostępna w Europie, bo dwulitrowa hybryda oczywiście 184-konna. Dostępna w Europie najmocniejsza wersja, bo pamiętajcie, że w Stanach jest dostępna wersja GR sportowa 300-konna. Nie wiedzieć czemu w Europie tego auta nie ma, znaczy no pewnie chodzi o kwestię normy emisji spalin. No ale mamy tutaj taką namiastkę, naprawdę bardzo pięknie skonfigurowany samochód, bezwypadkowy, nie po taksówce, nie po Uberze i nigdzie nie lakierowany, z bardzo niskim przebiegiem. Czy można taką hybrydę kupić? Można, prezentuję Wam. No i tak jak właśnie powiedziałem na wstępie, Corolla z niskim przebiegiem, bo tutaj mamy zaledwie 53 tysiące kilometrów przebiegu, co jest czymś wyjątkowym. Jak sobie przeszukacie oferty w Polsce czy za granicą, jest bardzo mało samochodów właśnie z niskimi przebiegami, a w takiej konfiguracji myślę, że w ogóle ciężko będzie Wam znaleźć, bo jest to najbogatsza dostępna wersja tego samochodu, jaka była w 2019 roku. Jest to wersja Executive. Pomimo że ma czarny dach, to nie jest to wersja GR, tylko to jest dodatkowy pakiet właśnie czarnego dachu, dodatkowy pakiet czarnych lusterek. Najdroższe felgi, jakie były dostępne w tym roczniku. Jeżeli byście teraz zamawiali Toyotę, to te felgi w wersji Executive są w standardzie. W 2019, jak sprawdzałem, dopłata 9,5 tysiąca złotych. Najdroższy kolor tutaj jest 3,5 tysiąca bodajże dopłaty na tą chwilę. Biały, perłowy, to nie jest ten. Taka Toyota, jakbyście sobie teraz skonfigurowali w salonie z tymi wszystkimi dodatkami, jakie tutaj są, bo tutaj mamy wszystko, co było dostępne w tym modelu. Mamy, słuchajcie, asystenta pasa ruchu, mamy lampy LEDowe, mamy head-up display, mamy duży wyświetlacz, mamy kamerę cofania. Co prawda nie mamy nawigacji, ale tą nawigację myślę, że można uruchomić. To jest jedyna rzecz chyba, którą ten egzemplarz nie ma. To taki samochód z tym pakietem stylistycznym, z tymi felgami, na tą chwilę jakbyście chcieli skonfigurować sobie takie auto, to wychodzi w wersji hatchback pięciodrzwiowej, uwaga, 180 tysięcy złotych. Oczywiście minus rabat, jaki uzyskacie, to już zależnie od dealera, u którego będziecie zamawiać. Ile ten samochód kosztował w 2019 roku podejrzewam, że jakieś 150-160 tysięcy, ale to było i już nie wróci, więc nie ma co porównywać cen z tamtego roku. Ile to auto wyszło, oczywiście dowiecie się na koniec. I zaczynamy prezentację od środka, pokażę Wam auto w środku. Samochód niezwykle zadbany, jak na Toyotę. Zero jakichkolwiek uszkodzeń. Zwróćcie uwagę, tu mamy 18-calowe felgi. Naprawdę jedna felga ma jakieś drobne uszkodzenia. Mamy drugi komplet kół do tego samochodu. Teraz są założone te letnie z uwagi na to, że zimowe są z kolcami i to są koła drugie bodajże 17 cali z aluminiowymi felgami. Mi osobiście się, powiem Wam szczerze, Corolla podoba. No jest to faktycznie powrót do nazewnictwa, to jest 12. edycja Corolli, z tego co pamiętam. Jest powrót do nazewnictwa, bo wcześniej ten model się nazywał, zresztą nie wiem, czy kojarzycie w ogóle, że jak wchodziła ten model, to początkowo miał się nazywać Auris, ale zmienili nazwę na Europę na Corollę. No i mi się osobiście bardzo podoba, jeżeli chodzi o design Toyoty, jest bardzo nowoczesny, jest ten kształt jest mocno proporcjonalny, ma fajne proporcje, taki nawet duch sportowy w tym samochodzie jest i powiem Wam szczerze, bardzo żałuję, że nie ma wersji GR sprzedawanej w Europie, bo na pewno byłby to hit sprzedaży. A Toyota pokazała modelem Yaris GR, że potrafi robić sportowe auta. No i wcale to nie są dziadkowozy, tak jak to kiedyś się przyjęło. Nie będę Wam pokazał bagażnika. Bagażnik 360 litrów z podwójną podłogą, tak, w wersji hybrydowej. Takie koła, opony praktycznie nowe, kolce trzeba sobie powyciągać, felgi szare, niezniszczone też felgi, widać, że świeże. Opony bodajże Nokian. Kolce, bardzo dużo kolcy, ale opona, pamiętajcie, że to jest opona nordycka, ona zupełnie inaczej zachowuje się na śniegu, więc warto sobie poświęcić trochę czasu i te kolce powyciągać. Auto praktycznie bez żadnych uszkodzeń z zewnątrz. Samochód oglądaliśmy na miejscu, także też dużo o tym na temat tego samochodu wiedzieliśmy. Bardzo fajny zabieg stylistyczny z tym polakierowanym dachem. Ładnie ucięta tutaj linia tego dachu. To wszystko fajnie wygląda. Jeszcze zobaczymy. No nawet czuć, słuchajcie, to jest podwójnie lakierowany lakier, czyli tutaj mamy 90 mikronów, a tu będzie 160, 180, bo nawet jest taka chropowatość. Ja się zastanawiałem, przy XC40 jest identyczny zabieg zrobiony. Najwyższa wersja, to już Wam pokazuję w lusterkach, macie informację, że samochód ma czujniki martwego pola. Wykonanie Toyoty. Wiecie, co ja myślę o samochodach japońskich i one bardzo ładnie wyglądają, ale jak już do niego wsiądziecie, jak już go dotkniecie, to pomimo najwyższej wersji wyposażenia, słuchajcie, no to nie jest taki top topów, no to jest po prostu Toyota. Jak ktoś miał Toyotę, to nie będzie mu to przeszkadzało, jak ktoś jeździł lepszym samochodem, nazwijmy to bardziej premium, to będzie. Nie było dostępnych w Europie elektrycznych foteli, przynajmniej ja nie widziałem. Mamy, widzę, regulację lędźwi, mamy, zobaczcie, grzaną kierownicę, mamy asystenta parkowania, mamy aktywne światła i mamy podgrzewaną przednią szybę w miejscu, gdzie są wycieraczki. Mamy tutaj bardzo fajne fotele, uważam, z czerwonymi przeszyciami. To są takie ala kubły. W wersji Executive, nie wiem, czy to była dodatkowa opcja w 2019 roku, czy nie. Tak samo podoba mi się to przeszycie na desce, zwróćcie uwagę. Mamy przeszycie w kolorze czerwonym, mamy czarną podsufitkę.
Mamy grzane fotele i mamy, słuchajcie, łopatki zmiany biegów. Odpalimy sobie samochód, auto już jest gotowe do jazdy. Pamiętajcie, że Corolla i każda hybryda Toyoty nie ładuje się podczas jazdy akumulator 12-woltowy. Dopiero na postoju, tak jak teraz auto stoi i nam odpali silnik w pozycji P, dopiero ładuje nam akumulator 12-woltowy. Dlatego tak często te akumulatory, słuchajcie, siadają, tak naprawdę nie wytrzymują 2-3 lat. No bo jak ktoś, wiecie, nie trzyma samochodu na postoju włączonego, a raczej no nikt z Was i ja tak samo nie trzymam tego auta specjalnie, to ten akumulator nie ma się kiedy doładować. Niestety bateria, czyli układ hybrydowy, nie doładowuje tego akumulatora. Mamy, widzę, łopatki zmiany biegów, to też pewnie jest dodatkowa opcja. Nie wiem, po co łopatki zmiany biegów w skrzyni CVT, czyli w tak zwanej bezstopniowej, no ale są. Wyświetlacz dosyć fajny, jak na Toyotę uważam, że tutaj nie ma się czego przyczepić. W pełni elektroniczne zegary, jeżeli chodzi o środek, to ten wyświetlacz jest dosyć duży, czyli nie są w pełni elektroniczne, przepraszam, bo po lewej, po prawej mamy zwykłe wskazówki. Tempomat, słuchajcie, jak tutaj działa tempomat w tym aucie? A, już tutaj Toyota przeniosła, widzę, w tym miejscu. Asystent pasa ruchu włączymy i tutaj mamy tempomat, kiedyś taki zawsze dzyndzelek wystawał. Duży wyświetlacz i ten wyświetlacz, no ma taką sobie jakość, tak? Zwróćcie uwagę na kamerę, to nie jest nic oszałamiającego. Klimatronik dwustrefowy, tutaj grzane fotele i mamy tryby jazdy. Tutaj mamy Sport, Normal, Comfort, Eco. Zostawimy może klientom w Eco, a jeszcze mamy, słuchajcie, tryb Sport S i jeszcze Custom. No to naprawdę tych tutaj wersji Toyota nie pożałowała. Zrobimy im w wersji Eco. Nie jest tu mocno poniszczone, aczkolwiek to jest Black Piano i to będzie z czasem poniszczone na pewno. Tak samo boczki macie też Black Piano. Wejdziemy sobie w menu. Tak wyglądają tutaj aplikacje. Nie mamy, słuchajcie, mapy. Jest informacja, że nawigacja w tym systemie jest niedostępna. No ale mamy Android Auto. Jak sobie podłączymy po kablu, to wszystko mamy Android Auto, także nie ma tutaj najmniejszego problemu. Wejdziemy sobie jeszcze, a tutaj mamy taki rzut. No to tak to generalnie wygląda. Idziemy pod maskę. Jak idziemy pod maskę, to pamiętajcie, że jest to Japończyk, czyli muszę na chwilkę się rozłączyć. Zanim jeszcze, słuchajcie, pójdziemy pod maskę, no to pokażę Wam jeszcze, jak Toyota przykładowo rozwiązuje przyciski od grzania foteli. No to jest takie mocno, mocno leciwe, pomimo że ma wyświetlacz, pomimo że to nic tu nie przenosi, czyli te dodatkowe opcje są tutaj. Uważam to za minus, powinniście z Toyoty troszeczkę już pójść w nowoczesność, tutaj dodać, nie wiem, czy tutaj na ten panel przenieść, no to jest takie trochę archaiczne. Tak samo tutaj, wiecie, grzanie kierownicy czy czegoś, to też jest śmieszne. Grzanie kierownicy, słuchajcie, odbywa się tylko w miejscu, gdzie powinniście trzymać ręce. Już tutaj górna część i dolna część nie jest grzana. Taka oszczędność od Toyoty. Tak samo jest w Rawce, którą mieliśmy, którą prezentowałem. Identyczna sprawa.
To są takie niuanse. Tak samo to, co zawsze Wam podkreślam. Dywan w Toyocie, nie mówię o dywaniku, który to akurat jest akcesoryjny i dodatkowo dokupiony, chyba kosztował, jak patrzyłem, ten z białą nicią jakieś 700 zł, absurdalna kwota. O, nie wiem, czy to widzicie. To jest dywanik, który nie ma pod sobą gąbki, czyli nie ma żadnego wygłuszenia. Dywan w całym samochodzie, w każdym Japończyku, czy to Toyota, czy Mazda, czy Honda, nie ma wygłuszenia tak jak w samochodach typu Volvo, BMW czy Mercedes. To są takie różnice. Kolejna różnica to jest właśnie otwieranie maski. To tylko chyba w Lexusie, jeżeli chodzi o Toyotę, jest, słuchajcie, podnośnik. Tutaj podnośnika nie ma, że musicie chwilkę poczekać. O, słyszeliście ten dźwięk? Kliknięcie tego oto zacnego, już mi tu wyzwania, zacnego plastiku. O. To jest wykonanie Toyoty, ale szacun, dają wygłuszenie maski. Za to już, zwróćcie uwagę, nie ma pokrywy silnika. Po co dawać pokrywę silnika? Doszli do wniosku, że nie ma co zakrywać, nie ma co wydawać pieniędzy i w sumie racja, po co to robić? Nie zakrywamy, wszystko jest widoczne, zawsze na czymś zaoszczędzimy. Podwójny układ chłodzenia, ze względu na to, że jest to hybryda. W kawie jest schowany, słuchajcie, system do, jeżeli byście szukali, chcielibyście auto odpalić, to tutaj w skrzynce bezpieczników jest malutki plusik wyprowadzony. Pamiętajcie, jeżeli, nie wiem, rozładuje Wam się akumulator 12V, tutaj musieliśmy doładować klientowi ten akumulator 12V i teraz ten akumulator trzyma. To właśnie przez ten plusik, o, odpalił nam się dwulitrowy silnik, przez ten plusik możecie doładować, minusik sobie musicie złapać na, tutaj najlepiej widać, o, w tym miejscu mamy masę. I tak wygląda pod maską, to jest jednostka dwulitrowa, nie 1.8, za dwulitrówkę też jest dopłata w Toyocie, więc to jest tak naprawdę no, najwyższa wersja, jaką można było sobie zamówić. Korozji tutaj jeszcze nie ma, no to jest 19 rok, ale we wszystkie te, słuchajcie, otwory powinno się powpuszczać wosk. Tak samo tutaj, zwróćcie uwagę. Pojedziemy tym autem, pokażę Wam podwozie. Uważam, że już Toyota tutaj troszeczkę odrobiła lekcję, bo więcej dała osłon plastikowych, więc to podwozie jest mniej narażone na te uszkodzenia. Nie ma co przedłużać, każdy jest zawsze zainteresowany, jak wygląda samochód ze Szwecji, japoński samochód, jak wygląda jego podwozie. Każdy zawsze, słuchajcie, dzwoni o japońskie auto. Mieliśmy ostatnio Nissana Qashqai'a. Jak wygląda podwozie, panie Stanisławie? Trzeba to pokazać. Słuchajcie, decydujecie się na samochód japoński, więc świadomie się decydujecie na samochód, w którym producent was olał i tego zabezpieczenia podwozia nie zrobił. Jeżeli się decydujecie na taki samochód, to nie wymagajcie od tego auta, że on nie będzie miał korozji od spodu, bo się na takie auto decydujecie. Chciałbym to wytłumaczyć. Jeżeli nie chcecie mieć korozji od spodu, wybierzcie markę premium i tam faktycznie zabezpieczenie podwozia jeszcze jest. Zaznaczam, że jeszcze jest, bo też już producenci typu Volvo powoli odchodzą od tej kwestii. Jeżeli chodzi o japońskie samochody, ta kwestia nie była robiona od lat, nie wiem, 90. Nigdy Japończycy nie zabezpieczali praktycznie podwozi, więc Decydujecie się na takie auto, miejcie tą świadomość po prostu. Albo robicie zabezpieczenie sobie, albo dalej jeździcie i tyle. I nic Was nie kosztuje. Idziemy zobaczyć podwozie. Zobaczymy Corollę od spodu. To jest zawsze ciekawy temat dla wszystkich, jak wygląda Japończyk ze Szwecji, jak wygląda jego podwozie. Słuchajcie, jak ma wyglądać? No ma tak wyglądać, jak go zaprojektował producent. Czyli skoro go zaprojektował tak, że go nie zabezpiecza i uważa, że jest wszystko ok, no to nie wymagajmy od auta używanego, że nie będzie miał korozji. Aczkolwiek ten egzemplarz, zwróćcie uwagę na wahacze, które wyglądają często bardzo, bardzo słabo. Tej korozji nie mają. Na wydechu niewielkie oznaki korozji. Tutaj bardzo cenny temat. Zabezpieczajcie sobie te rzeczy, bo niestety takie belki porobione, słuchajcie, może to też trochę i zabezpieczę. Zobaczcie, wahacze z przodu, belkę. Jeszcze jest idealna, aczkolwiek tu wszystko trzeba wywoskować i takie miejsca na przykład już oczyścić, bo to będzie korodowało. Bardzo dużo osłony. Te osłony trzeba wszystkie pościągać, bo tu pod spodem nie ma zabezpieczenia. Tak samo tą osłonę termiczną warto by było ściągnąć, tą tak samo i dopiero to pozabezpieczać. Tu ciekawe rozwiązanie, mocowanie czujnika, poziomowania. Tu zobaczcie, niewielka korozja na łączeniu. A, wygląda bardzo, bardzo ładnie. Myślę, że z polskich salonów nie jedna wygląda gorzej. Jedziemy na podsumowanie na plac.
No i widzieliście podwozie Toyotki. Uważam, że na tą chwilę jest idealny moment, żeby ją zabezpieczyć, czyli trzeba zdjąć te wszystkie osłony, wszystkie osłony termiczne, wszystkie te osłony plastikowe, umyć to porządnie, żeby to wyschło. No może nie teraz, tylko tak naprawdę na wiosnę lepiej to zrobić, żeby to dobrze wyschło i dopiero zabezpieczyć. Woskowo zabezpieczyć, bezbarwnym woskiem, żeby było widać, co się dzieje pod spodem. Można sobie dodatkowo wygłuszyć nadkola takimi masami bitumicznymi, wtedy też ten samochód będzie lepiej wygłuszony. Dlaczego Toyoty są słabo wygłuszone? No bo tego wygłuszenia nie mają. Będzie bez gimbala końcówka, bo się rozładował. Dlatego właśnie, bo samochód nie ma wygłuszenia. Nie ma, słuchajcie, gąbki pod dywanami, nie ma wygłuszenia w boczkach, nie ma wygłuszenia w nadkolach, dlatego w tym aucie jest głośno po prostu. Jeżeli producent na tym oszczędza, no to konsument, który to auto świadomie wybiera, bo świadomie wybieracie Toyotę, bo jest faktycznie autem niezawodnym, jest autem bardzo ładnym, jest autem bardzo ekonomicznym, nic się w tym aucie nie dzieje, ale pewne wady ten samochód ma i można sobie te wady pousuwać w ten sposób, że po prostu zaprowadzacie, dopłacacie zewnętrznym firmom i te firmy dla Was ten samochód po prostu wygłuszają, zabezpieczają i Toyota posłuży Wam jeszcze, jeszcze więcej. Silnik dwulitrowy czy 1.8 nie ma znaczenia, tutaj mamy 184 konie i to fajnie jeździ i skrzynia CVT jak najbardziej fajnie się tutaj sprawdza, nie ma takiego, wiecie, Znaczy wyje ten silnik oczywiście, jak chcecie mocniej przyspieszyć, ale to jakoś nie przeszkadza. Jeżeli chodzi o system hybrydowy, Toyota moim zdaniem jest jednym, no chyba najlepszym producentem tego systemu, to oni tak naprawdę wymyślili, to się sprawdziło, to się przyjęło, zresztą sami wiecie, ile tego jeździ na taksówkach. Co jest ważne przy tym egzemplarzu, bo teraz powiem o cenie. Dla niektórych będzie to wysoka cena, słuchajcie, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę wyposażenie tego samochodu, czyli konfigurację najbogatszą, jeżeli weźmiemy pod uwagę historię, że auto ma 53 tysiące kilometrów przebiegu, że jest bezwypadkowe, bezszkodowe, ma najdroższy lakier, felgi i tak dalej, i tak dalej. I kolejna rzecz, że nie jest po Uberze, nie jest po taksówce, nie jest powypadkowe, to ta cena wcale nie jest wysoka. Tutaj auto wyszło poniżej 105 tysięcy ze wszystkim, z opłatami na gotowo, z przywiezieniem, z dwoma kompletami kół. W takiej wersji samochód, przypominam, na tą chwilę kosztuje 180 tysięcy. Czy to jest dużo? Za hatchbacka to jest dużo. Oczywiście można kupić wersję Active za 70 tysięcy. Można kupić wersję Executive powypadkową z różnych krajów sprowadzaną po taksówce z cofniętym licznikiem. Naprawdę, słuchajcie, dalej się cofa liczniki w Polsce, niestety. To, że się zmieniło prawo, to niestety zmieniło się też na tą chwilę to, że ci, co cofali, dalej cofają, więc musicie na to uważać. To ty nie sprawdzicie w żadnej bazie, jeżeli jest sprowadzona na przykład z Francji czy z Włoch, musicie mieć bazę, dostęp do bazy w danym kraju. Jeżeli chodzi o Szwecję, no to tutaj wszystko sprawdzacie po numerach rejestracyjnych. Jak to auto będzie wyjeżdżało z placu, zobaczycie sobie numery rejestracyjne szwedzkie. Na tych numerach jest numer VIN i możecie sobie wszystko sprawdzić na stronie CarInfo. Przebieg tego samochodu, pochodzenie, kto tym autem jeździł, z imienia, nazwiska, wszystko, dokładnie wszystko. Mało tego, ten samochód był serwisowany od początku do końca w Toyocie i ma odnawianą co roku gwarancję. Ten samochód ma gwarancję normalnie, nazwijmy to taką małą producenta. Toyota ma taki program i bardzo ten program mi się podoba, że jak robicie u nich serwis, który wcale nie jest drogi, to tak jakby dostajecie na kolejny rok gwarancję i ten samochód jest w tym pakiecie objęty, także spokojnie tutaj klienci, którzy zrobią sobie serwis w tym samochodzie, to będą mieli tą gwarancję jeszcze przedłużoną. Auto jest jakoś niedawno po serwisie, już teraz nie pamiętam. Słuchajcie tą prezentację, bo się trochę mieszam. Cenę poznaliście, jeżeli jesteście zainteresowani sprowadzeniem, uwaga, auta bezwypadkowego, z pewnym przebiegiem, z pewnym pochodzeniem, no to tylko Szwecja i tylko Auto Import Nieporęt. Troszeczkę muszę się tutaj zareklamować na koniec tej prezentacji. Zapraszam wszystkich na naszą stronę, na dole Wam się wyświetli, albo tutaj z boku www.autoimportnieporęt.pl. Tam jest dokładnie proces opisany. To jest fajne, że ten samochód to jest drugie auto, które sprowadziłem dla tej rodziny. Kupili u mnie V40 T3 i tak są zadowoleni z tego samochodu, że teraz od nich z rodziny ktoś właśnie zamówił tą Toyotę i dzisiaj ten samochód odbierają. Za chwilkę zobaczycie, jak Toyotka opuszcza nasz plac i przyznacie naprawdę, że samochód może się podobać i robi wrażenie. Mi się osobiście bardzo bryła Corolli w hatchbacku, zaznaczam, podoba. Trzymajcie się, na razie. Pozdro.